Nowy rok to czas podsumowań. Chcieliśmy przypomnieć Państwu, co działo się na niektórych inwestycjach w Warszawie w roku 2011. Na Stadionie Narodowym budowano dach i wykańczano wnętrza. Robotnicy montujący szklane dachy przyglądali się z góry trybunom, na których zamontowano ponad 58 tysięcy krzesełek. Aż wreszcie iluminacja i pierwsza próba rozkładania dachu. Stadion w grudniu przekazano do użytkowania. Na Andersa budowano wiadukt nad Dworcem Gdańskim. Towarzyszyliśmy tej inwestycji od samego początku. Od położenia pierwszych stalowych przęseł przez betonowanie estakad, aż po jego otwarcie. Na Żoliborzu zakończono restaurację Fortu Sokolnickiego. Na naszych zdjęciach widać, jak zmieniło się to miejsce. Żoliborz otrzymał centrum kulturalne, a obwieścił ten fakt wystrzał z działa. Wiele działo się na węźle Łopuszańska. Tak na wiosnę wyglądał betonowy wykop najniższego poziomu i kolejne etapy budowy estakad. Najpierw otwarto poziom zerowy, rondo, a w ostatnich dniach starego roku całą inwestycję. Z remontowanych przy wsparciu norweskiego mechanizmu finansowego piwnic staromiejskich wybraliśmy tę przy ulicy Boleść. Tak zmieniła się w ciągu zeszłego roku. Towarzyszyliśmy też ogromnej inwestycji na prawym brzegu Wisły, rozbudowie i modernizacji oczyszczalni Czajka. W ciągu tego roku pod dnem rzeki powstał tunel o długości 1300 metrów. Ostatecznie przebito go pod koniec listopada. W ciągu tego roku Centrum Nauki Kopernik wzbogaciło się o kolejne atrakcje. Zakończono budowę i otwarto niezwykłe planetarium. Otwarto również 4 laboratoria o charakterze edukacyjnym wyposażone w nowoczesny sprzęt badawczy i pomiarowy. W chemicznym już w październiku badano metale, w biologicznym od listopada można było wykonywać wspaniałe doświadczenia. Niezwykłe laboratorium robotyczne i fascynujące fizyczne też już działają. Uczestniczyliśmy też w początkach prac przy rozbudowie szpitala na Madalińskiego. W tym roku otwarto tam pierwszy oddział pediatryczny. A w warszawskim Szpitalu dla Dzieci otwarto z kolei najnowocześniejszy ośrodek rehabilitacyjny. Tak płynęło Wisłą pierwsze przęsło mostu Północnego. Jego montaż był wydarzeniem. Później ustawiono kolejne, pomalowano, wreszcie przeprowadzono próby obciążeniowe.
Sam most powinien być gotowy już w styczniu. A w Modlinie powstaje port lotniczy. W lecie tak wyglądał terminal. Późną jesienią zatknięto na nim wiechę. Gotowe już pasy przyjmą pierwsze samoloty na euro. A to budowa łącznika kolejowego pomiędzy lotniskiem Chopina a Śródmieściem. Wiosną kładziono tory, a dziś stacja jest gotowa i wkrótce pociągi wyruszą do centrum. Na trasie toruńskiej fascynowały nas najdłuższe w Europie półtunele akustyczne. Tutaj każdego dnia widać było zmiany. Dzięki spóźnionej zimie betonowanie wiaduktów trwało nawet nocami. No i druga linia warszawskiego metra. Po przybyciu ogromnych tarcz rozpoczęliśmy odwiedzanie kolejnych stacji w budowie. Przy rondzie Daszyńskiego jedna z najbardziej zaawansowanych. Relacje z tego, co dzieje się w Warszawie, a dzieje się wciąż bardzo dużo, znajdziecie Państwo w Kronice.
www.um.warszawa.pl.